To koniec sezonu dla Naomi Osaki. Japońska tenisistka wyznała w najnowszym wywiadzie, że nie zagra w finale Billie Jean King Cup z powodu kontuzji. Czterokrotna mistrzyni turniejów wielkoszlemowych wyjawiła, co jej dolega. Myślałam, że skręciłam kręgosłup. Zaczęła zdruzgotana Osaka w rozmowie z agencją Kyodo. Osaka wycofała się też z Japan Open w Osace i z Pan Pacific Open w Tokio. Finał Pucharu Billie Jean King miał być ostatnim wydarzeniem w jej harmonogramie na 2024 rok. Rozegrałam tak wiele turniejów w tym roku, więc to była zdecydowanie najtrudniejsza decyzja, aby nie grać już w tym roku. Zaczęła poruszona Osaka w najnowszej rozmowie z Kyodo i wyznała, z jaką kontuzją się zmaga. Dalszy ciąg materiału pod wideo. Myślałam, że skręciłam kręgosłup, ale w Pekinie zrobiono mi rezonans magnetyczny i okazało się, że mam wybrzuszony krążek międzykręgowy w plecach, a także naderwane mięśnie brzucha. Powiedziała 27-latka japońskiej agencji prasowej Kyodo. Osaka ostatni raz na korcie pojawiła się 1 października. Japonka rywalizowała w 1/8 finału prestiżowego turnieju WTA 1000 China Open z Coco Gauff, jednak skraczowała po drugim secie przy wyniku 1,1 z, jak się okazało, późniejszą mistrzynią. Finał Billie Jean King Cup odbędzie się w hiszpańskiej Maladze w dniach 13-20 listopada. Osaka pomogła Japonii pokonać Kazachstan w kwietniu i zakwalifikować się do finału w swoim pierwszym występie w Pucharze Billie Jean King od 2020 roku. Naomi Osaka po niezwykle udanym sezonie 2019, w którym wygrała w styczniu Australian Open, osiągnęła pierwszą pozycję rankingu WTA w wieku zaledwie 21 lat. Japonka w kolejnych dwóch latach wygrała ponownie US Open, 2018 i 2020, i Australian Open w 2021 roku, udowadniając, że należy do ścisłej światowej czołówki. Później jednak Osaka spuściła z tonu, a w 2022 roku ogłosiła swoją przerwę z powodu ciąży. Z początkiem stycznia 26-latka wróciła do sportowej rywalizacji. Jednak jak na razie nie notuje tak dobrych rezultatów, jak za swoich najlepszych czasów.